Rajd rowerowy wyruszył z miejscowości Poniatowo w kierunku Nowe Konopaty. Zobaczę, czy tam z tyłu nie ma nikogo. Jak się panie jedzie?
Dziękuję, dziękuję ślicznie. Ja to mówię tak, urlopy to nie mogę, ale od czterech to warto, bo ja lata rowerem.
Jak się jedzie?
Super.
Powoli dojeżdżamy do Bądzyna. Zobaczę, kto tutaj jedzie, bo się nie przyglądałem.
To na zdrowie.
Jak panie, kondycja?
No, jest git.
Git?
Tak, dobrze jedzie pan?
Damy radę.
Przyjeżdża, kopie, kupuje, podłącza i odjeżdża.
Ale swoim tempem.
Machamy, tak. Będziemy w internecie.
Uwaga, z przodu samochód.
I ja muszę się pokazać. I jesteśmy w Bądzynie.
Gdzie jedziecie? No.
Jesteśmy w połowie drogi pomiędzy Bądzynem a Dziwami. Można podziwiać uroki żuromińskiej przyrody, żuromińskiej ziemi. W oddali widać meandrującą rzekę Wkrę. Powoli zbliżamy się do Konopat. Widać już metę. Jesteśmy w Konopatach na mecie rajdu.
Dla pani Mireli bardzo pięknie pani jechała. Jesteśmy z pani dumni. A pan Rzymowski troszeczkę gorzej, ale, ale w miarę, w miarę.
Jest pan wicestarosta na mecie.
Tutaj dla Państwa Czapliński.
Pan Rejmus.
O, tam coś przejdę.
Czyż jakieś listy gratulacyjne w...
Gratuluję również.
daje uczestnikom, tak?
Gratuluję.
Jak jechałem dobrze?
Przyszły panie B.
A dla Państwa Szmyter.
A panie starosto, a dla mnie nic nie będzie?
Nie było, było, ale poczekaj. Ty teraz y, kameruj.
Dla tych, co zgłaszali się, mamy dyplomy, bo
Dobra.
Gratulujemy.
mamy wypisane je wcześniej, dobrze?
Proszę. Proszę bardzo.
Cześć!
Kępiński.
Dla Barbary. Pa, a pan był, tak, tylko wie pan co? Za chwilę muszę pana oszukać, bo pan był w kolejnej grupie.
Bardzo. I dla Sławka. Dla Sławkowi.
Proszę.
Proszę, panie Sławku.
Dziękuję, panie starosto. Dziękuję.
O, taki lizaczek.
O nie, lizaczka, dziękuję.
Nie.
Później.
Gratulujemy.
I zapraszamy dalej, poczeka pan, bo to jest pan z innej grupy.
Dojechała następna grupa, już chyba trzecia.
Dzień dobry panu. Jak się jechało?
Przyjemnie, milutko.
Dzień dobry. O, jest nasz kolega.
Od dzisiaj mam nowe imię. Tomasz.
Może i Tomasz, na drugie masz.
Brata mam Tomasza.
Mm.
Bliżej, bliżej.
Pani Marcelina Sadowska. Grablewska.
Chodźcie bliżej, bo tam będą również mandaty.
A jaka jest? Cześć. Ile? Cztery jechałaś? Tu jestem Łucja Lorkowska.
Tu nie ma.
Łucja Lorkowska z tyłu.
Tu, a, proszę bardzo.
Ja też. Proszę jeszcze puścić.
Podnieście rękę, to my już podejdziemy.
Anna Rodowicz. Nie ma Ani. Milena Barczak.
Nie poznam.
Aleksandra Sadowska. Jestem, jestem. Dojechałam. Alicja Grablewska.
Marcelka, bo ciebie to tutaj już wołali ze dwa razy.
Marcelina Sadowska jeszcze jechała.
Jest tutaj Marcelina.
Dobra, to poproszę. Przemysław Marchewka.
Proszę bardzo.
Marchewka. Jestem. Pani Aneta Wiśniewska.
No słuchajcie, a tutaj tak, panowie, do wyboru.
Amelia.
Albo mandat, albo pałką.
Amelia Wiśniewska.
Nie, ja tu bym się nawet nie zastanawiała.
Aleksandra Marchewka, tak?
Straszę wszyscy wami.
Marta Kwiatkowska. Marta Kwiatkowska.
Ale mam tak, mam, mam Adam Kwiatkowski i Marta.
I Marlena. Pani Marlena.
A gdzie Adam?
A panu
Dobra, Aleksandra. Dobra, idziemy dalej.
Koleżanka Okrzycy.
Ja będę go pilnował.
Już? Ale jeszcze coś
Anna Ronowicz może.
To zapraszamy za rok. I szczęśliwej podróży. I teraz pan opiekuje się kolegą.
Jak przeżyjemy? Nie będzie siedemdziesiąt lat, to już wiadomo, nie?
kolejna No i tak, to rzeczywiście. Dobra, kolejna grupa chyba, tak?
Dobra. Dziękujemy i miłego dnia.
Wzajemnie, do widzenia.
Do widzenia.
Grupa, tak? Pani Olu, gratulujemy doprowadzenia całej grupy na miejsce.
Pani Marta Kalinowska, Marta
A, cześć, cześć.
Barbara Witkowska. Poprosimy tutaj panią bliżej.
No i proszę przechodzić.
Grzegorz Nowak.
Jest,
Grzegorz Nowak. Już, już idziemy.
Pan Jakub Nowak.
Już podejdę.
Pani Jadwiga Koper.
Grzegorz? Tak. Proszę bardzo.
Jakub Nowak.
Pani Jadwigo, proszę bliżej.
Pani Jadwiga Koper.
Pani Mirosława Kazimierczak.
O, jest pani, już ja już podejdę. Gratulacje. Ukończenia rajdu.
Pani Kaz- Kazimierczak.
Pani Tęgowska.
Pani, pani Dorota Tęgowska. Proszę bardzo, proszę, proszę.
Pani Tylicka.
Witamy.
Pan Zbigniew Tylicki. Pan Zbigniew. Pan Sebastian Tylicki.
I prosimy, przechodźcie Państwo dalej.
Sebastian jest.
Parkować, parkować rowery i zjeść coś porządnego. Paweł Żulewski.
Król Michał.
Cześć,
Nie mam, dziękuję.
Michał Król nie ma.
Witam.
Jasia.
A ja dla pani Proszę. I gratulujemy.
Mirosława Kazimierczak.
Koło gospodyń wiejskich w Goliatach. Po ile ta wata dzisiaj?
Za darmo.
O!
Dzisiaj szalejemy.
Dzisiaj wszystko za darmo?
Wszystko za darmo. Słodycze, wata. E, tatuaże, mogę wam zrobić tatuaż.
A nie, ja, ja tego nie chcę.
Tatuaż dla dziewczynki?
Za darmo ciasteczko.
Tak, mogę prosić dwie porcje? To chodź ci zrobię. Chodź sobie wybierzesz.
Takie czy każde inne?
Chodź, ustań tutaj.
Kawał.
To wasza ta maszyna, czy pożyczona?
Tak, nasza.
Ile taka maszyna kosztuje?
A to nie wiem, pytaj koleżanki.
Tak?
Ile wata? Ile maszyna do waty?
A maszyna?
Ile?
Półtora tysiąca.
Ja również chciałem bardzo serdecznie podziękować naszym pracownikom, którzy tak świetnie przygotowali ten rajd, ale szczególnie chcę podziękować oczywiście wszystkim uczestnikom, bo bez was tej pięknej imprezy by nie było. Naprawdę świetnie wyglądacie. Zielony kolor przeważa. Szkoda, że wszyscy nie mamy tych koszulek. Mam nadzieję, że na rok następny tych koszulek będzie więcej. Może również pomyślimy o czapeczkach, ale na pewno zapewnimy Was co do jednej rzeczy, że ta droga już Sinogóra-Lubowic będzie drogą w pełni wyremontowaną i będzie naprawdę dużo lepiej nią jechać. Także pięknie wyglądacie, mamy piękną pogodę, no i pięknie świętujmy ten dzień. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Chciałam jeszcze Państwa zaprosić na zumbę, która za chwilę będzie. A później będzie pokaz ratownictwa medycznego. Tak więc zapraszamy wszystkich do udziału. Dziękuję. Hubert!
Prosimy o zainteresowanie się tym, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Ta wiedza, którą dzisiaj możecie posiąść, może przydać się w ratowaniu życia ludzkiego czasami w różnych sytuacjach. Także proszę bardzo chwilę, chwilę uwagi tutaj poświęcić naszym strażakom, którym już w tym momencie bardzo dziękuję za przybycie i zorganizowanie tego pokazu.
Nie, ja to bym się bał, ja bym się tam bał. Ale jak szybko uciekł. Ja widziałem, okropnie. No. Dobrze, że mam słaby wzrok, bo tak dobrze nie widzę wszystkiego.
Tutaj i zaprezentowania krótko, no tak jak mówię, żeby wszystko pokazać tak jak naprawdę, żeby to, co dzisiaj tutaj chłopacy pokażą, to będzie naprawdę w, tak streszczone w minimum, bo tak jak mówię, żeby tutaj wszystko pokazać tak, jak powinno funkcjonować i działać, to naprawdę tego czasu będziemy potrzebować wtedy więcej. Ale jeśli będą jakieś pytania tutaj odnośnie, jeśli będą osoby zainteresowane, które będą chciały tutaj dowiedzieć się czegoś więcej, oprócz tych podstaw, które tu pokażemy, to bardzo po tym krótkim pokazie zapraszamy wszystkich tutaj chętnych o podejście bliżej. Jeśli będziecie mieli jakieś pytanka tutaj związane na przykład z jakąś tam sytuacją życiową, z którą spotkaliście się gdzieś tam w swoim życiu i wtedy na tamtą chwilę nie wiedzieliście, jak tutaj się zachować, jak tutaj postępować. Tutaj to koledzy postarają wam się tutaj wszystko omówić pokrótce, po to, żebyście już w przyszłości mogli sami podjąć te pierwsze działania związane z życiem ludzkim, tak, bo prawdę mówiąc, pierwsze minuty podjęcia jakichkolwiek czynności są kluczowymi.
Gdybyśmy byli, tak, ktoś powie, że kogoś to nie dotyczy, przejdzie bokiem powiedzmy, a w tym czasie powiedzmy cztery pięć minut, gdzie już moglibyśmy to pierwszą pomoc tutaj temu poszkodowanemu udzielić, to niestety ta osoba, jej szanse na przeżycie maleją. Dobrze, pomalutku będziemy tutaj zaczynać, jak należy postępować, gdy na przykład idąc chodnikiem, bądź też jakoś tam przechadzając w innym miejsce, zobaczymy leżącą osobę, tak? Być może niektórzy mogą stwierdzić, tak, bez sprawdzenia czynności i tak dalej, że prawdopodobnie ta osoba może być pijana, to sobie zasnął, leży, tak? No niestety ta osoba wtedy mogła naprawdę potrzebować waszej pomocy. Przez to, że nie podjęliście jakichkolwiek działań, ta osoba mogła niestety umrzeć. Dobrze, rys tak. Idąc tutaj, tak, napotykamy osobę poszkodowaną. I co? Co robimy? W pierwszej kolejności tutaj musimy sprawdzić czynności jej życiowe, tak? Czyli zanim przystąpimy do jakichkolwiek działań, musimy mieć pewność i świadomość, czy ta osoba jest przytomna, nieprzytomna, oddycha, nie oddycha, tak? I tutaj chłopacy, podej-, można podejść też bliżej, tak? W pierwszej kolejności odchylamy tutaj czoło, żuchwę do tyłu, po to, żeby udrożnić drogi oddechowe osobie poszkodowanej.
Ten pan w czarnej koszulce wszystko zasłania.
Panowie trochę bokiem. To tak. E, wiadomo, jeśli jesteście osobą pierwszą na miejscu, tak, nie macie możliwości poproszenia kogoś o pomoc, e, ponieważ jest tak, tak, że na miejscu zdarzenia jesteście tylko wy. E,
Z Konopat jadę z kolegą Mirkiem w stronę Lidzbarka. Na chwilę zatrzymaliśmy się przy szkole podstawowej w Bryńsku i będziemy dalej jechali w stronę Lidzbarka. Mini tężnia w Lidzbarku. Co prawda nie Ciechocinek, ale jednak tężnia. Chyba najbliższa tężnia od Żuromina.